Wiedza przekazana mi bardzo pomaga w działaniu, w rozumieniu. Generalnie mógłbym każdemu zaproponować taki cały kompleks tych kursów, bo to naprawdę daje całość dopiero wyobrażenia na temat sztucznej inteligencji. Nazywam się Tomek Diakowski, jestem współwłaścicielem firmy D4 Quality, mieszkam w okolicach Wrocławia. Stałem jakby na tym kursie narzędzia, które mogę użyć, ten młotek czy tam śrubokręt, który mogę użyć w swoich projektach. Nie trafiliśmy jeszcze na taki projekt, który by połączył te wszystkie elementy, natomiast nie boję się, po kursie się nie boję, tak, że jak przyjdzie taki projekt, wiem, co z nim zrobić. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z współpracy z Elephantem, gdzie tylko mogę, reklamuję, że są kursy bardzo dobre. Te kursy również pokazują cały świat sztucznej inteligencji, poczynając od menadżerów, gdzie było pokazane, w jaki sposób tak wysokolevelowo działa sztuczna inteligencja, poprzez GenAI Code, gdzie można było na żywo, prawda, pobawić się głosem, pobawić się obrazem, pobawić się tekstem, wideo, poprzez jeszcze wyższy level, który powoduje, że współpraca między tymi poszczególnymi elementami, jak one współpracują między sobą, więc to daje już takie naprawdę fajne narzędzie, które idzie do przyszłości, tak, i które będzie pewnie zmieniać świat. To jest taka nowość, gdzie każda firma zaczyna teraz wprowadzać agentów, swoje produkty, OpenAI, Gemini i inne. Staram się jakby z tego korzystać. Dzięki temu kursowi rozumiem, co się tak naprawdę dzieje wewnątrz, jak to działa i staram się implementować to też w swoich projektach.